Nazywam się Tadeusz Kantor.
Voila.
Klucze. Czeski bilet. Zapałki. Grzebień. Cukier. Lusterko. Fotografia. Palo Santo. Cukier. Gumka recepturka. Szelki. Temperówka. Płyn do dezynfekcji. 5 euro. Kolczyk. Kostka domino. Papierośnica. Klisza. Książka. Przedłużacz. Srebrna kula. Przypinka.
Korek. Dama pik. Srebrna rękawiczka. Pilnik. Meksykańska figurka. Wachlarz. Jajko. Oto prawdziwa, niezafałszowana strona indywidualności. Zapomniane resztki, wstydliwe odpadki, śmieszne organy ludzkiego instynktu przechowywania i pamięci. Nie nazywam się Tadeusz Kantor.